Tymczasem Koszełek Opałek, chy- chyłkiem się ku borowi przebrawszy, szedł leśną gęstwiną, prawie że w zupełnym pomroku. Bo choć dzień jasny był jeszcze na świecie, tu przecież padał cień tak głęboki od jodeł i sosen, iż trudno było śnieżynę obaczyć. Szedł tak Koszełek Opałek godzinę, może, może więcej. Już mu się ta podróż przykrzyła. A i głód ponownie dokuczał, zaczął, kiedy potknąwszy się nagle wpadł w dosyć głęboką jamę. W jamie tej mieszkał lis Sadełko, sławny na całą okolicę. Łapikura, ten sam właśnie, na którego baby urządziły ową niefortunną wyprawę. Siedział on sobie właśnie w kącie swej komory i kończył od, od, ogryzać tłustego kapłona, którego pióra leżały rozrzucone tu i ówdzie po jamie. Kiedy Sadełko ujrzał wpadającego koszałka, natychmiast przerwał ucztę, grzebnął łapą raz, grzebnął drugi raz, zrobiony na prędce dołek rzucił kości, nakrył je ziemią i patrzy. Koszełek Opałek wydał mu się bardzo śmiesznym, gdy tak wywijając w powietrzu koziołki do izby wpadał. Ale chytry Sadełko nie okazał tego po sobie i skromnie spuściwszy ogon do gościa podszedł. Pan dobrodziej, rzekł słodko, pomylił się co do drzwi, jak widzę. W istocie, odparł Koszełek Opałek, ciemno tu trochę i nie zauważyłem właściwie wejścia. Mam przy tobie oczy osłabinę ustawiczną pracą nad moim wielkim dziełem historycznym. Ach, zakrzyknie na to Sadełko z zapałem. Mam więc zaszczyt przywitać uczonego i kolegę. I moje życie upływa na grzebaniu w księgach. I ja piszę wielkie dzieło o rozwoju hodowli kur i gołębi po wsiach. Podaję nawet projekty nowemu sposobu budowania kurników dla drobiu. Oto pióra, którymi się posługuję w mej pracy. Tu skromnym gestem wskazał rozrzucone po kątach pióra świeżo zduszonego kapłona.
Zdumiał się uczony koszałek Opałek. Jeśli on jest jedynym piórem szarej gęsi, tak wielką zdobył sławę u swego narodu, jakże sławnym musi być ten, który całe pęki tak świetnych i złocistych piór zużył. Ale Sadełko zbliżył się do niego i rzekł: A ty, kochany panie kolego, skąd masz to piękne pióro i gdzie przebywa to lube stworzenie, z którego ono pochodzi? Rad bym z nich przy... Rad bym z nich zabrać jak najbliższą znajomość. Pióro to, odrzekł koszałek Opałek, pochodzi ze skrzydła gęsi, którą pasie razem z całym statkiem sierotka Marysia. Z całym statkiem, powtórzył zachwycony Sadełko. I powiadasz, kochany kolego, że je pasie mała sierotka? Mała sierotka, która zapewne dać sobie rady ze statkiem tym nie może? O, jakżebym ja jej chętnie dopomógł. Jakż, jakże chętnie wyręczył w pracy tę interesującą biedną sierotkę. Trzeba ci wiedzieć, kochany kolego, że serce mam litościwe bardzo. Bardzo. Po prostu tak miękkie, jak masło majowe. To uderzył się łapą w piersi na znak szczerozłości słów swoich. A zbliżywszy się jeszcze bardziej do uczonego koszałka Opałka, pióro owe gęsie obwąchiwał przez chwilę, po czym otarwszy oczy rzekł: Nie dziw się, kochany kolego, mojemu wzruszeniu. Czuję w tej chwili, jakby objawienie moich przeznaczeń nawraca z zbłąkanej gąski. To po, powołanie moje, dopomagać w pasieniu ich sierotkom, to wielki cel mego życia. I natychmiast pod, podniósłszy w górę obie przednie łapy, zawołał: O wy niewinne istoty! O wy słodkie, miłe stworzenia! Całe się odtąd poświęcę na usługi wasze! To powiedziawszy, zaraz ku wyjściu się obrócił i szedł z jamy precz. A za nim długim, ciemnym korytarzem postępował uczony koszałek Opałek. Uszli już kawałek drogi razem, kiedy się lis obrócił i rzekł: A nie zapomnij, kochany panie i kolego, zapisać dzisiejszego spotkania w swojej szacownej księdze, tylko żadnych pochwał, żadnych kadzideł dla mnie. Napisz po prostu, że spotkał wielkiego przyjaciela ludzkości, nazwiskiem Sadełko.
O nazwisku nie zapomnij, proszę, wielkiego uczonego autora dzieł wielu słowem, lisa całkiem wyjątkowej natury, godnego najwyższego zaufania, tak pastuszków w gęsi, jak i dla wszystkich właścicielów kur i kaczek. Rozumiesz, kochany kolego, że wrodzona skromność nie pozwala mi rozszerzać się zbytnio o własnych przedmiotach. Poprzestaję tedy na krótkiej wzmiance, zostawiając resztę do myślności twojej. Ucisnęli się jak bracia i szli dalej. I, a już po, poczęła się do poziemia sączyć jasność coraz żywsza i coraz rumieńsza, i coraz większe ciepło przenikało z wierzchu. Aż kiedy przyszli do miejsca, w którym pod pniem wydrążonym wejście było na świat, dał lis susa i krzyknąwszy towarzyszowi „Do widzenia!” znikł w gęstych zaroślach. Owin- owinęła koszałka opałka woń mchów wilgotnych i świeżo wyklutej trawy. Więc czując, że mu się w głowie kręci, siadł na zeszłorocznej szyszce i wypoczywał chwilę przed, przed dalszą podróżą, uradowany, iż z tak zacnym zwierzem, lo, zwierzem los mu się poznać dozwolił.